Mireczku, czego się spodziewasz po tej gali? Poza oczywiście szalonym sukcesem i wszystkimi takimi tymi.
Gala PLMMA w Wilanowie. Jest to pierwsza gala w tym miejscu i myślę, że jest to początek cyklu gal w Wilanowie.
To znaczy co miesiąc?
Nie, <laughs> ale na pewno będziemy robić cyklicznie tu.
To znaczy upodobałeś się sobie to miejsce ze względu na basen, jacuzzi, te rzeczy?
Upodobałem sobie to miejsce, dlatego że mieszkam w Wilanowie.
Tego się spodziewałem, a teraz z punktu widzenia sportowego, walka wieczoru.
Walka wieczoru, dwóch dobrych sportowców, dwóch młodych fighterów. Myślę, że nieważne kto wygra, na pewno będzie świetna walka.
Co sądzisz teraz o kolejnej walce Grzegorza Białasa?
No co, no, przegrani też muszą próbować. Dylewski też próbował i wygrał w końcu, tak? Także jedyne co tutaj jest waga.
No tak, duża różnica wagi i wzrostu.
Tak, i znaczy waga na niekorzyść, bo tutaj trener wnosi zastrzeżenia, że waga była do 77 kg. No ale to zaraz będziemy rozmawiać.
I dogadacie się.
No myślę, że tak.
Które walki jeszcze należy tutaj tak specjalnie promować, przedstawiać?
Każda walka jest godna zainteresowania. Są to młodzi zawodnicy, którzy na pewno pokażą duże serce. Myślę, że profesjonalna liga MMA to jest ta gala, która stwarza możliwości młodym zawodnikom.
Czyli plany na ten rok są jedna gala w miesiącu?
Na pewno jedna gala w miesiącu będzie się odbywać. Jeżeli zrobimy więcej, może zrobimy więcej, ale na pewno mamy plan na jedną galę w miesiącu.
No i geograficznie jak to będzie wyglądało?
Cała Polska, chociaż plan niedługo podamy już taki konkretny do końca roku.
Czy zobaczymy znów Józka Warchoła?
Józka zobaczymy, tak.
Kiedy?
W Koszalinie, w kwietniu.
Czy zobaczymy znów tego, który go pokonał? Och, zapomniałem nazwiska.
Nie, lepiej nie wymawiać jego nazwiska. <laughs> Żartuję. A Janusz Dylewski
Właśnie to miałem na myśli, tak.
nie zachował się moim zdaniem rozsądnie, dlatego że wyzwał do walki Bazelaka, a za chwilę po uzgodnieniu jakby walki można powiedzieć, że chce walczyć z Bazelakiem, przeszedł do innej federacji, co uważam, po co mówić jakieś inne słowa, wyzywać kogoś na pojedynek, jak się nie podejmuje walki.